Witam wszystkich, nazywam się Tomasz Puchrowicz, jestem szefem sztabu WOŚP w Jędrzejowie w tym roku. Chciałbym zaprosić na ósmą kolejkę Jędrzejowskiej Ligi Futsalu, na której będziemy zbierać pieniążki do puszek. Występy Ekstremum jest Defit urozmaicą tą kolejkę. Zapraszam również na dzień następny, na niedzielę do Centrum Kultury. Odbędzie się tam koncert i bardzo, bardzo wiele różnych atrakcji. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. I jeszcze taki bonus na sam koniec, niespodzianka. Będziemy mieli do licytacji koszulkę Dagmar Grad, reprezentantki Polski i zawodniczki z Bundesligi. Także bardzo się cieszymy. Bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy za koszulkę.
Zapraszamy do licytacji.